Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, z tej strony Kogamek, a ja znowu przywitałem się tak, że miałem się tak nie przywitować, że się tak przywitałem, że tak... Nieważne. Przepraszam, wyjaśnienia były już na szorcie, czemu mnie tydzień nie było. No ja zapraszam was do trzech kolejnych ciekawych mitów, dość bekowe dwa mity z bugami. Jeszcze taka mała informacja, jeśli chodzi o mity. Mega dużo mitów mam jeszcze niesprawdzonych. I myślę, że naprawdę trzeba będzie robić daily do wyjścia Secret Neighbor, bo jeśli nie ogarniemy sobie wszystkich mitów do wyjścia Secret Neighbor, raczej niektóre będę musiał pominąć, więc w następnym odcinku, dzisiaj jak wy to widzicie jest poniedziałek, więc wy to widzicie o 14, to o 15 będzie live'ik z tego jak przygotowujemy się do mitów, dlatego że jest jeden mit z pistoletem, którego trzeba będzie odblokować, to odblokujemy sobie na live'ie, to jeden mit, to go w następnym odcinku prawdopodobnie w środę lub czwartek sprawdzimy i będziemy się przygotowywać na live'ie. Jeden mit jeszcze z wodą w akcie drugim, trzeba będzie to sprawdzić, bo jest naprawdę, musicie mi pomóc, bo ja w akcie drugim nie kojarzę nic. I jeszcze trzeba będzie sobie po prostu przejść akt 3, dlatego że tam dużo mitów było, jeśli chodzi o górę, o wiatrak, o tą platformę, która była na przykład w 11 odcinku. No dużo tego było, więc jeśli to widzicie o 14, o 15 live z Hello Neighbor. Będziemy przygotowywać się do mitów. Wpadajcie, piszcie, będziecie mogli ze mną pogadać. No a ja co? Zapraszam was do trzech zbugowanych mitów. Sprawdzamy mit od widza. Znowu mit od widza i zostaw mnie sąsiad. No ja specjalnie biegałem pół godziny, żeby założył kamerę, on robi mi takie coś. Co za chłop. Co za chłop. Dobra, wybijamy tutaj szybę. Ładnie, pięknie. No. F w komentarzach, F w komentarzach, kolejny odcinek Hello Neighbor, a tu F w komentarzach. Udało się. Udało się, mamy kamerę. Jesteśmy w akcie drugim, mamy kamerę i tak się trzyma kamerę w akcie drugim. Mamy obiektyw do nas. No i tak to wygląda. Kamera wygląda tak samo. I tak wygląda trzymanie kamer w akcie 2, rzucanie. O, tak.
Zaraz sobie przetestujemy to w akcie trzecim. Uwaga. Trzyma się inaczej, no to widać na pierwszy rzut oka, że no trzyma się inaczej tą kamerę, bo trzyma się ją do przodu, tak jakby się chciało kogoś nagrać. A w akcie drugim trzyma się to w naszą stronę, jakbyśmy chcieli siebie nagrać, więc jak widzicie, mita mamy potwierdzonego. No witam was w drugim micie dzisiejszego odcinka i jest to mit o micie wczorajszym, z poprzedniego odcinka. Mit niewyjaśniony. Chodziło tu o dom, o to mieszkanie. Chodziło tu o dom z początku aktu trzeciego. Szczerze, domyślałem się, o co chodzi, ale no na odcinku dosłownie wyleciało mi to z głowy. Ale mamy to w dzisiejszym odcinku i zaraz będziemy to sprawdzać, bo mit brzmi, że jeśli wejdziemy, zablokujemy drzwi krzesłem. Tak, to... Wow, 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 wow. To będą jakieś bugi i różne dziwne rzeczy. Weźmy to wszystko, połóżmy tu. Weźmy tu wszystko. To, jeszcze to. I nie wiem, wodę też. Czemu nie? O. I uwaga, czy będą buksony, czy będą bugi, czy będą różne dziwne rzeczy. Zaraz się przekonamy. No dalej, no dalej, szybciej. Uwaga. Aha, nic tu nie ma, nic się nie stało. Nie, nic się nie stało. Chyba że chodziło o te bugi na początku. Chyba że chodziło o te bugi z początku, ale nie wydaje mi się. Sprawdzamy to jeszcze raz. To znowu weźmy krzesło. Jeśli chodzi o te bugi, debugging, no to nic się nie dzieje, oprócz tego, że to były takie... No były na początku te bugi, że to wchodzi przez to. Wchodzi tam do środka tej podłogi, ale nic innego tutaj nie ma. Nie wiem, czy to zaliczyć. Szczerze spodziewałem się czegoś więcej po tym micie. Po tym micie w dzisiejszym odcinku. No, lipa, lipa trochę. Postawmy tu więcej rzeczy. Buksony. Otwórzmy szafę. Wszystko tu wrzućmy.
Nawet najmniejsze przedmioty, bo czemu nie? Telewizor stąd weźmy w ogóle. No nie, rozwalił nam wszystko, co za śmieć. Dobra. Chyba powinno być git. Powinno być dobrze. Dobra. Patrzymy znowu. I uwaga, czy będą <laughs> czy będą buksony? No jeśli chodzi o to, no to mnie rozbawiło. No tutaj akurat bug jest. No chyba będziemy zaliczać tego mita. Chyba będziemy zaliczać tego mita, dlatego że były te bugi na początku z krzesłem, które wchodziło w ziemię, no i to, że to nie znikało przy cutscence, to też bugiem. Myślę, że wydaje mi się, że możemy potwierdzić tego mita. No bo bugi były na początku i to nie znikało, więc myślę, że mit potwierdzony. Bugami w pomieszczeniu kontroli nad światem Neighbora. Wyłączymy to, jest noc i uwaga! Czy krzesło zawiśnie na suficie, czy po prostu będzie normalnie? Uwaga. Aha, poczekajcie, poczekajcie. Jak się zablokowywało drzwi? Jak się zablokowywało drzwi w Hello Neighbor? Halo, ktoś mi powie? Bo ja nie pamiętam. Halo, no ej. <laughs> No proszę was. Ale że ja czegoś takiego nie pamiętam? No, chyba cię... Ha! Ale dobrze, że mam drugie. Zamknijmy to. Jak to się robiło, halo? Czy ja nie sprawdzę mita przez to, że nie wiem, jak na padzie się to robi? No, przecież zamknąłem te drzwi! Halo, czy one się otwierają same? Tak, one się same otwierają. Jak ja mam to teraz sprawdzić? Kto mi odpowie na te dwa kluczowe pytania? <laughs> Kto mi na to odpowie? Jak mam sprawdzić? Czy ja muszę włączyć to... Czy ja muszę... Co to... Co? Sąsiad, co ty robisz? W ogóle, człowieku, daj mi stąd wyjść. Co tam się stało? Co tam się stało? Lecimy tam jeszcze raz.
Dobra, lecimy na ten pokój w ogóle. Co tu się stało? Kinga jest jedna. I tego się nie da nadal zamknąć. To się samo otwiera. Ja to chyba robię jako niewyjaśniony mit. Czemu to... Ktoś mi odpowie, co tu się dzieje w tym Hello Neighbor. To mi odpowie na to pytanie. No chyba nikt. Bo ja naprawdę nie mam pojęcia, jak się zablokowuje profesjonalnie drzwi! Ale ja jestem słaby w tą grę, naprawdę. Przepraszam, naprawdę przepraszam za tego mita. I przez to, że nie umiem po prostu normalnie zablokować drzwi. Ja to sobie ogarnę i sprawdzimy sobie to prawdopodobnie w następnym odcinku. Od razu na początku. A na razie mit będzie niewyjaśniony, bo nie to, że będę musiał, nie to, że nie mam czasu, żeby po prostu od nowa włączyć gierkę. To jeszcze chyba cię posrało, Neighbor. No chyba go... Co tu się stało, nie wiem. Kolejne krzesła. Boże, on mnie goni nadal. Ja chcę tylko sprawdzić mita, a ty mnie gonisz. No czy ciebie nie powaliło, Neighbor? No jeszcze mi nie spadnie, no. Czy on tu spadnie? Nie, on tam stoi. Myśli, gdzie ja jestem. Neighbor, what the fuck are you doing, bro? Przewrócił się. Nie, dobra, bo tu się robi zamiast pogromcy mitów to bieganie z Neighborem odcinek drugi. Kto pamięta trollowanie sąsiada w Hello Neighbor, ten odcinek, ten niech zostawi łapkę w górę. A my mamy mita niewyjaśnionego, dlatego że jestem słaby, nie umiem zamykać drzwi. No to widzimy się jutro, tak? No co, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dzięki, że byliście przez te dwa mega, w sumie trzy, bo ten trzeci też trochę zbugowany, zbugowanych mitów Hello Neighbor. Widzimy się o 15 na live'ie. Jeśli coś nie wyjdzie, to poinformuję was w szorcie. No i co? Do usłyszenia.